W dzisiejszym samouczku przejdziemy przez składanie zamówienia online w naszym systemie Erozkroje. Link znajdziesz również w opisie tego filmu. Przed przystąpieniem do zamówienia musimy założyć konto i poczekać na akceptację przez nasz zespół. Po pomyślnej weryfikacji otrzymamy potwierdzenie mailowe. Wtedy możemy się zalogować. Po zalogowaniu widzimy główne menu, na które składa się Moje zamówienia, statystyki i moje dane. W tej zakładce czeka nas pierwsza czynność, czyli uzupełnienie danych, na które będzie wystawiana faktura w przyszłości. Bez tych danych nie będziemy mogli też przydzielić ustalonych wcześniej rabatów. Po wykonaniu tej czynności możemy przejść do zakładki Moje zamówienia, gdzie widzisz wszystkie swoje dotychczasowe zamówienia, rozkroje i wyceny. Żeby złożyć nowe zamówienie, klikamy w prawym górnym rogu ekranu przycisk Dodaj, Formatki rozkrój. Pierwsze co zobaczymy to dane zamówienia. Znajdziesz tutaj miejsce, gdzie możesz nazwać swoje zamówienie, na przykład Kuchnia Piotra. Pole do wpisania uwag. Jeśli w zleceniu jest coś niestandardowego, warto to opisać. Proponowany termin realizacji i pole, w którym wybierzesz sposób płatności za zamówienie. Teraz przejdziemy do uzupełniania listy formatek. Musimy tutaj zaznaczyć kilka rzeczy. Zacznijmy od wyboru materiału. Po lewej stronie znajdziesz materiały podzielone na kategorie i producentów. Jeżeli znasz symbol płyty, możesz też skorzystać z wyszukiwarki. Pamiętaj, aby zwrócić szczególną uwagę na wybierany materiał. Płyty mogą mieć różne grubości i struktury. Aby wybrać płytę, wystarczy w nią kliknąć. W tym momencie możemy już wpisać długość, szerokość formatki i ilość sztuk. W tym miejscu pragniemy zwrócić uwagę, że pierwszy wymiar, czyli długość, określa kierunek usłojenia na płycie. Sposób ułożenia słoi widzimy w tym miejscu. Jeżeli teraz zmienimy ten wymiar, słoje pójdą wzdłuż drugiego wymiaru. W tym miejscu możemy dodać swój opis formatki, na przykład wieniec górny. Idąc dalej zaznaczamy, w jaki sposób mają być oklejone krawędzie. Na grafikach widzimy pole odpowiedzialne za lewą, prawą, górną i dolną krawędź. Aby okleić lewą krawędź formatki, klikamy w to pole. System automatycznie zaznaczy preferowane obrzeże. Jeśli chcemy wybrać inne obrzeże, to klikamy tutaj. W większości przypadków system automatycznie dopasuje obrzeże zero przecinek osiem milimetra grubości. Jeżeli chcemy dla przykładu okleić obrzeżem dwumilimetrowym, musimy je wybrać w tym miejscu. Możemy również wybrać dowolne inne obrzeże, na przykład czarne, wpisując symbol płyty. Analogicznie postępujemy dla pozostałych krawędzi. W tym polu zaznaczamy, czy w trakcie rozkroju ma być wzięty pod uwagę kierunek usłojenia, czy może dla lepszej optymalizacji zużycia materiału program ma ułożyć formatki losowo. Przy płytach z dekorem drewnopodobnym zaznacza się to domyślnie. Natomiast tutaj możemy wybrać, czy chcemy mieć formatkę sklejoną dla uzyskania podwójnej grubości. Należy pamiętać, że w takiej sytuacji ze względów technologicznych program w rozkroju doda po dwadzieścia milimetrów z każdej strony.
To pole natomiast odpowiedzialne jest za dodatkową obróbkę na maszynie C N C. Temat ten poruszony jest w następnym filmie. Aby dodać następną pozycję, klikamy tutaj i postępujemy zgodnie z poprzednimi instrukcjami. Proszę pamiętać, że w obrębie jednego rozkroju możemy wybrać następny inny materiał, jak na przykład blat czy płytę H D F. Po uzupełnieniu całej listy naciskamy przycisk Przelicz. Program dokona wtedy optymalizacji na płytach celem jak najmniejszego zużycia materiału. Po chwili oczekiwania pojawi się podsumowanie zużytych materiałów i koszt usług. Natomiast na dole widzimy sumę za całe zlecenia. Klikając przycisk Schematy cięcia zobaczysz podgląd rozkrojów, czyli jak dokładnie zostaną pocięte płyty w naszej stolarni. Jeżeli wszystko się zgadza, to pozostaje kliknąć zamów i czekać na informacje od nas o statusie zamówienia.